Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem waszą ulubioną youtubereczką ze śmietniczka, wiecie. No i generalnie dzisiaj opowiem wam pewną historię, więc zacznijmy od tego, że może włączę sobie tak artbook i zrobię jakieś tutaj, powiedzmy, postacie. Dobrze, więc myślę, że teraz to jest pięknie zilustrowana ta sytuacja, więc to jest... O! To jesteśmy my. A, tu się za ten, chodź. O, to jesteśmy my, w sensie to jestem ja, to jest Ola, a to jest Kamil. Powiedzmy, że tak ich nazwiemy w tym momencie, ponieważ Ola i Kamil no zawsze będzie po prostu perfekcyjne. <laughs> O nie, i oni to obejrzeli, no, wątpię, bo nikt w zasadzie z mojej klasy poza dwoma osobami nie wie, że ja mam kanał na YouTube, chyba że magicznie mój największy wróg się o tym dowiedział, jednakże mam nadzieję, że nie. Jednakże tak przygotowana ta rzecz właśnie jest perfekcyjna do robienia teraz tego właśnie, więc słuchajcie, my tutaj sobie siedzieliśmy, a ona była tiktokerką, w sensie Ola, nie? I ona idzie do nich i ona zrobiła jakieś gówno, nie wiem, co ona zrobiła. Mniej więcej powiedzmy, że to. I właśnie tutaj byli ci, to jest rodzeństwo. I on taki zaczął w ogóle tam coś tam do niej krzyczeć, przeklinać. Ja nie wiem, co to w ogóle było, ja się wystraszyłam go wtedy. Ale, no, i ona tak kurde, sorry. Ej, no weź już możesz nie tańczyć. Przestań tańczyć. Mam nadzieję, że Zuzia się czuje zaszczycona, że korzystam z jej tego, trudno. I ona wróciła, ale oni tam się przypieprzyli i oni w ogóle ten, nie? I oni tam przeklinali coś tam, krzyczeli do nas w ogóle, wygrażali się. Tragedia. I ten właśnie tutaj Kamil też tam zaczął ten i potem jeszcze Lena, a ja chyba ostatnia, bo ja się bałam zawsze takich rzeczy. Znaczy już się nie boję, już bym się nie bała, ale to było w trzeciej klasie, okej? Więc musimy zaznaczyć, że ja mam wtedy 8 lat, więc no ten właśnie. I tam w ogóle coś tam, nie? Oni się tam prawie zaczęli, kurde, bić, ja nie wiem, co to było. I w pewnym momencie oni mówią, no to co? Trz, Jezu, Jezu, biegniemy do domu! I uciekli. A my zaczęliśmy ich gonić.
Mam nadzieję, że podoba mi się moja piękna wizualizacja. I ten tutaj zauważył, że leżała sobie jakaś taka, w sensie była taka większa po prostu kubka, no bo to nie było w lesie, tylko to było po prostu w jakiejś, na placu, na betonie i tam sobie leżała taka jedna trawka i on rzucił w nich. I oni uciekli tam do domu, won. No i my zadowoleni, nie? Idziemy ze z powrotem tam, gdzie byliśmy. I mniej więcej, no i tam potem jeszcze doszedł dwie osoby, czyli Oliwka i Robert, nazwijmy ich. No i tak mniej więcej po pół godziny policjant przyszedł. Nie, i w ogóle my, jakby my tam widzieli, w ogóle ja tutaj jestem taka wysoka, ale to jest jakby prawdziwe, bo jestem mega wysoka. No ale nie aż tak, dobra, nieważne. I on tam się coś tam, że no co wy tam rzucacie kamieniami? No co wy ten, dzieci jesteście jakieś, kurde tutaj, co? Co? Co wy? I nie, ale my przecież nie rzucaliśmy, a oni kurde tak ze strony, ej, a nas tam nie było, to my sobie może pójdziemy, nie? I tak sobie siedzieli i se obserwowali z boku. A my tacy kurde zesrani. I on tam coś tam, no. I żeby mi się to więcej nie powtórzyło, jeśli to się jeszcze raz kiedyś powtórzy, to będziecie mieć jeszcze większe konsekwencje. Nie, to my tacy zesrani. No git, spoko.
No, więc żeby mi się to już nie powtórzyło.
I poszedł. I oni wtedy wracali. Jezus, co wy żeście odwalili. No to my tam im opowiadamy to, co ja wam już wtedy wcześniej opowiedziałam, nie? To, co ja wam wcześniej opowiedziałam, nie? Oni takie, o Boże. Dobra, no więc i tak do tego doszło, że ostatecznie ci właśnie zadzwonili na policję. Beka. Jeszcze większa beka, że ta policja, która przyjechała, to też jest beka. Ale chciałam powiedzieć tylko, że ja się z tą dziewczynką kiedyś przyjaźniłam. <laughs> No to no, już się nie przyjaźnimy, tak? Po prostu beka. <laughs> No i to jest trochę... Tak, to była moja piękna historia, trwała ona 12 minut, słuchajcie, więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało, to było z całą pewnością piękne widowisko. O nie, bo 15 minut razem z tworzeniem tego. No to beka. I no to było serio piękne. Ja nie wiem, ten policjant jak on przyszedł, nie zapisuj. To ja się autentycznie bałam wtedy, ale też troszkę nie. Co to jest? Dobra, nieważne. No i właśnie ja się wtedy bardzo bałam, że potem coś się stanie i ja o tym potem powiedziałam mamie. Ej, ja już się w sumie pożegnałam, teraz dalej mówię, dobra, nieważne. Ja potem powiedziałam to mamie, opowiedziałam, a ona mówi, a no ok. I dzień później, bo to, albo 2 dni później, w kościele, bo to było przed komunią, więc ja musiałam się tam uczyć do tej komunii, nie komentujmy. Mama Kamila pyta się mojej mamy, co to w ogóle było, co się stało, nie? I okazało się, że moja mama myślała, że to tam kiedyś się wydarzyło, nie? I ona w ogóle nie ogarnęła, co się dzieje <laughs> i tak beka trochę. Więc no to by było teraz już tak na tyle serio i jakby dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się podobało, to zostawcie lajka i suba i w ogóle może będzie więcej moich dziwnych, powalonych historii. Mam nadzieję, że nie. Więc to by było serio już na tyle, już może nie będę aż tyle przedłużać. Dziękuję, do widzenia, trzymajcie się, siema.
Tak bardzo mi się tego nie chciało montować, że po prostu.